O!
Dzień dobry, panie Michale, dzień dobry, witamy.
Siema, cześć.
Witamy na dobrerowery.pl. Dzisiaj będzie temat kaskowy. Temat będzie ciekawy, ponieważ Endura wprowadziła nowe kaski, kaski szosowe i
Tak. W ogóle Endura odświeża akcesoria, bo i okulary odświeżone są spoko, i kaski odświeżone są spoko.
tak. To jest w ogóle ciekawy temat, bo bardzo, bardzo, bardzo często wiele osób pyta o jakieś kaski szosowe, które nie są takimi wielkimi grzybami i bardzo często polecany jest Abus, tylko minusem Abusa jest to, że był drogi, no i właśnie problem był taki, że mało było takich firm, tak jak Abus, są podobne do Abusa moim zdaniem.
Oni są w ogóle podobne do Abusa?
No i właśnie Endura zrobiła kaski szosowe, które też nie są wielkimi grzybami, nie są bardzo drogie i mają Mipsa, więc w sumie postanowiliśmy się im przyjrzeć bliżej.
No właśnie. Tak jest.
Kask, który widzicie, to jest jeden model.
Tak, to jest FS260, czyli już sama nazwa wskazuje, że w nomenklaturze endurowej jest to cała kolekcja związana mocno z szosą. Kaski dosyć ciekawe, bo w cenie 499 zł macie kask z tak zwanym podwójnym inmoldem, czyli ten plasticzek jeszcze jest też tutaj na dole. On fajnie chroni skorupę kasku, nie robią się takie wgniotki, które powstają od przechowywania, od gdzieś tam jak ten kask nam upadnie z niedużej wysokości, więc cały czas jakby ten sam styropian, ten wkład jest fajnie chroniony. Wentylacja jest po prostu kapitalna, bo ilość otworów wentylacyjnych jest bardzo duża, otwory są bardzo spore, tak, no.
No to jest po prostu stara szkoła, no, co tu dużo mówić.
Więc tutaj wentylacja jest naprawdę spoko. W tej cenie mamy też MIPSa, tak, czyli tą wkładkę, która poprawia nam bezpieczeństwo. Chodzi o to, żeby tutaj ten kask jeszcze miał ten niezależny taki ruch obrotowy. Generalnie według wszelkich badań lepiej rozkłada energię, obniża ryzyko powstania urazów wewnętrznych głowy, czyli krwiaków, jakichś takich rzeczy.
Dodatkowo rozkładał energię, tak.
I co warto powiedzieć, to jest patent taki, który jest otwartym patentem, czyli nie tylko Endura czy Uvex mogą go stosować, tylko praktycznie każdy.
Tak.
Spotykane też w kaskach do wspinaczki, ogólnie w sportowych kaskach różnej maści, więc generalnie to działa.
Tak. Nie tylko rowerowych ogólnie, właśnie.
Pianki są jakby wypinane do prania, no to jest jakiś już powiedzmy teraz standard. Mocowanie tego tylniego pająka jest też regulowane, czyli możemy go sobie obniżyć o kilka stopni, zwłaszcza
Jeszcze jest jedna rzecz, zobacz tutaj. Tutaj też jest regulowane na bokach, czy nie?
tak.
Też, na bokach też jest regulacja.
Ten dół to jest zwłaszcza u kobiet często o to pytają, żeby móc sobie wypuścić kucyka na przykład tutaj, czy tam warkocz.
Tudzież warkocz, tak. Czym się różni kucyk od warkocza?
Więc warkocz jest chyba pleciony, a kucyk jest tylko taki spięty, wiesz o co chodzi?
Aha, jak koński ogon, rozumiem.
Tak, dokładnie. A warkocz to jest taki pleciony, słowiański, prawdziwy warkocz.
Dobra, okej. Szkoda, że nasz kolega wyszedł, bo nam powiedział <laughs> coś o tym.
<laughs> Tak.
Warianty kolorystyczne, tak? Jest ich całkiem sporo. Na sklepie mamy cztery opcje, czyli klasyka czarny, biały, czarny w macie z połączeniem z błyszczącym tyłem.
Tył się błyszczy.
Dokładnie. Na odwrót jest w białym, czyli błyszczącego jest więcej, a tył jest matowy.
Nie. A tak, no racja, no.
Później mamy jeszcze wersję z takim barwionym dołem, który zachodzi na cały tył kasku.
Są tacy, którzy takie lubią, bo im pasuje do roweru na przykład.
Na przykład. Ale nie chcą mieć stricte czerwonego, żeby nie wyglądać jak muchomor.
Tą Elkę to nie chowaj, bo zaraz to będziesz mierzył, także nie chowaj, nie chowaj.
Dobra, no i co? Jest jeszcze taki szary z
Szary z żółtym.
żółtym, z takim fluo.
Ja na...
Jan nie lubi, ale mówi, że to się teraz sprzedaje, jest modne.
No, zauważyłem, że dużo ludzi lubi taki kolor.
Ale u nas mało ludzi o to pyta. Co ciekawe też w kaskach teraz zauważyłem, jest dodatkowo drugi zestaw gąbeczek z siatką.
Tak. O, to już jest ciekawy feature.
To jest mega feature, no bo...
Bo zawsze narzekacie na to, że szosowe kaski nie mają siatki. Ja wiem, że te...
Więc zawsze można dołożyć i Endura zazwyczaj daje też, ciekawe czy tutaj też dają wymienne rzepki, które czasem potrafią się odkleić i te gąbki nie trzymają, jest kombinacja z taśmą dwustronną, super glue, ze wszystkim innym, a tutaj macie 4 zapasowe rzepki.
Tak. Tak, czyli jest trochę bajerów.
Fajna rzecz.
Teraz jeszcze pan Michał przymierzy kask.
LXL, proszę bardzo.
Jaki masz normalnie obwód?
To mój wielki czerep. Ja, chłopie, mam z doborem kasku taki zawsze problem, że to jest masakra, bo ja mam szeroki łeb. Ja zazwyczaj powinienem mieć jakieś ML na zasadzie takie 59-60, a kończy się na LXL.
Ja mam ten problem, że zawsze powinienem mieć 60-61.
O, to jest kask, w którym ja się topię.
O kurde, faktycznie bardzo duży jest. No, no.
Topię się, stary, no jest skręcony na maksa, a z kolei, no to jest u mnie klasyk, a z kolei wezmę sobie MLK i ona jest na boki za mała. Ja jestem zawsze pomiędzy, no.
No ale dobra, ale tutaj...
I ML-ki nie mogę mieć, bo ja ją czuję na boku.
Ale okej, nie, wizualnie ten jest spoko.
No.
No.
Gdyby nie to, że mam czerep taki niewymiarowy, to bym miał ML-kę.
No generalnie rozmiary są w ogóle dwa, tak? Jest S na M.
3. SM, ML, LXL.
O, jeszcze jest LXL. A, czyli jest taki najmniejszy. Jakie są te obwody?
No to jest LXL.
LXL to jest taki strasznie... Nie, niby 58, 63.
58 do 63.
Na przykład ja bym się łapał na LXL, a podejrzewam, że będzie za duży.
No. ML jest 55 do 59.
Mhm. I na przykład dla mnie już jest za mały, bo mierzyłem. Byłby super wizualnie, ale nie jestem w stanie go dobrze ułożyć na głowie.
Tak.
Więc jaka jest puenta?
Także co?
Mierzcie kaski.
Tak. Co by jeszcze się mogło znaleźć? Moim zdaniem ja jestem strasznie zajawiony na fidlocka w kaskach. To jest super rzecz.
Tak?
Strasznie go lubię, no. Jak on jest magnetyczny.
No, ale to najczęściej jednak cena tutaj to wyższa.
No właśnie, chyba nie do końca, bo nie wiem, w krosie nawet jest kask, który kosztuje 200 i ma fidlocka.
Tak?
No.
No ciekawe. Pytanie, czy wszyscy by chcieli, nie? To jest pytanie do was. Jakie lubicie zapięcia w kaskach?
Fajne. Fajne. I to jest też spoko, że jest tutaj szeroka ta zapinka pod uchem, nie?
Jest regulowany odcinek uszny w ogóle.
Jest do szpica.
To też jest niby oczywiste, ale czasami tego brakuje.
No. Fajny temat.
No. Regulacja jest w ogóle, to też jest ciekawe, zwróciłem uwagę. Ona jest, tu jest stopniowa, bo w tym miejskim jest bezstopniowa. Czyli to jest taka płynna, w tym jest stopniowa.
No.
No. Proste, ale działa.
Tak to wygląda.
Fajne, naprawdę fajne kaski szosowe za względnie nieduże pieniądze, jak za kask szosowy.
Myślę, że
Bo tak naprawdę, nie wiem, kupujesz... Ktoś nam coś kradnie.
piszczymy. No, duchy.
Tak naprawdę kupujesz często kask za, nie wiem, 350 zł, który nie ma w zasadzie nic oprócz tego, że jest szosowy, tak?
Tak.
A tutaj dołożysz te 150 zł i już masz MIPSa, już masz jakieś regulacje, jakieś zapasowe pianki, nie pianki, więc to jest spoko.
Ciekawa opcja do rozważenia dla kogoś, kto na przykład, nie wiem, znudził się tym, co jest najbardziej oczywiste na rynku, szukałby czegoś nowego, albo na przykład właśnie może kaski są dla niego za małe, bo ten duży jest naprawdę bardzo duży, więc to może być też ciekawa opcja dla kogoś, kto ma dużą głowę i chciałby zmierzyć.
Jest ogromny. No. Jest ogromny.
Więc cóż, dziękujemy. Do zoba.
Dzięki, na razie, cześć.